Siemanko, witam was SuperZa090 i zapraszam was na kolejne skoki, a więc jak widzicie skaczemy na jako 22, a więc za chwilę się widzimy. Okej, jestem z wami, lecimy, skok kwalifikacyjny. Uwaga, czy nam się uda, słabe wybicie z progu, powiem szczerze, ale mam nadzieję, że to nic, no nie jest najgorszy skok, ale czy wejdziemy do konkursu? Zobaczymy. Tak, weszliśmy, a więc widzimy się za moment. Okej, lecimy skok konkursowy. Mam nadzieję, że będzie trochę lepsze wybicie z progu. Nie za bardzo, słuchajcie, ten próg mi wychodzi. Oj, nie, odpadniemy raczej z konkursu. No ale zobaczymy się za moment. Okej, jestem z wami z powrotem, skaczemy na następne kwalifikacje. Następny mamut, ja nie wiem czemu tak tyle tych mamutów było w kalendarzu jest. No ale weszliśmy do konkursu i widzimy się za moment. Okej, jestem z wami z powrotem i mamy skok. Miejmy nadzieję, że będzie dobry. Dobre wybicie z progu, ale lot... No, podobnie polecieliśmy. Może będziemy. No, widzimy się za moment. Okej, jestem z wami z powrotem. Nie udało nam się dostać do drugiej serii, ale teraz kolejne kwalifikacje. Miejmy nadzieję, że wejdziemy do konkursu. No, jest szansa. Jest, jesteśmy. Widzimy się za moment. Okej, lecimy dalej, mamy skok konkursowy. Miejmy nadzieję, że w końcu zdobędziemy punkty do Grand Prix. Uwaga, czy to będzie dobry skok. Oj, upadek. No nie wiem, czy będziemy w drugiej serii. Widzimy się za moment. Okej, jestem z wami z powrotem i skaczemy. Kolejny konkurs. Kolejna szansa, tym razem skocznia normalna. I słuchajcie, coś mnie wywaliło na pulpit, więc mamy jeszcze do tego dzisiaj pecha. Widzimy się za chwilę. Okej, skaczemy kolejny skok kwalifikacyjny. Szczerze, tamto to był wypadek przy pracy. Teraz powinniśmy się dostać. O mój Boże, co my zrobili? Co ja zrobiłem? Ale może się dostanę do konkursu. Widzimy się za chwilę. Okej, nie dostaliśmy się do konkursu. Jak widzicie, 15 konkursów, a więc będziemy kończyć odcinek. Ale dzisiaj jeszcze jeden, a więc trzymajcie się. Na razie, cześć.